Kanał YouTube Ku Bogu. Wydawnictwo Fronda przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Wincentego Łaszewskiego pod tytułem Boży szaleńcy. Brama Różańcowa. Dominik z Gdańska. Różnie go nazywano. Mistykiem, duchowym wynalazcą, nowym świętym Dominikiem. Dla jednych był Helionem, dla innych Kartuzem z Prus. Nazywano go też Dominikiem z Gdańska. Wszyscy są zgodni co do jednego. To wielki, nieznany święty, który nigdy nie będzie kanonizowany, a który przez ćwiczenie się w medytacji wszedł w krąg zastrzeżony dla mistyków pierwszej próby. Są tacy, którzy zaliczają go do mistyki niemieckiej. Czy słusznie? Skoro za zasłonę boskiej ciszy zaprowadziła go Maryja, przemawiająca do niego po polsku i to ze schodów krakowskiej Bazyliki Mariackiej. Nie wiedzielibyśmy o tym średniowiecznym mistyku zupełnie nic, gdyby któryś z jego kościelnych przełożonych nie polecił mu pod posłuszeństwem opisać swego życia. Tak powstała Liber Experientiarum, Księga Doświadczeń Duchowych. Wprawdzie w swej biografii nasz mistyk ukrył się zupełnie pod imieniem Ruperta, jednak w kręgach wtajemniczonych od zawsze było wiadomo, kim jest autor. To Dominik z klasztoru w Trewirze, wynalazca nowej formy różańca.
Ów Dominik nie ma na początku wiele wspólnego ze świętością. Gorzej, nie ma z nią nic wspólnego przez długie lata. Łaska dotknie go dopiero w dwudziestym piątym roku życia. Bez niej ciągnąłby się w ogonie ludzkości jako zmarnowany talent, jak wiele innych. Nasz przyszły mistyk rodzi się w niewielkiej wiosce rybackiej pod Gdańskiem. Rodzice nie są bogaci, ani też chyba zbyt zgodni, bo Dominik aż do nawrócenia nosi w sercu złe myśli o swoim ojcu. Ten zresztą umiera, gdy chłopiec liczy jedenaście lat. Wtedy w życiu Dominika zmienia się wszystko. Najważniejsze są jego przenosiny z małej wioski do wielkiego miasta. Matka oddaje go na służbę. Ma szczęście. Trafia bowiem do domu pewnego gdańskiego kaznodziei, starego dominikanina, który ma i wielki umysł, i wielkie serce. Chyba dostrzega w synu rybaka coś szczególnego, bo Dominik nie tylko jest służącym w jego domu, staje się też uczniem. Stary kapłan próbuje go nauczyć łaciny, przybliżyć filozofię i teologię, a nawet ówczesne nauki świeckie. Przede wszystkim stara się mu przekazać wiedzę Bożą, do której, jak jest przekonany, wiedzie jedna niezawodna droga – spotkanie z Maryją. Dominik okazuje się nad wyraz zdolnym dzieckiem. Odkrywa też nieznany mu dotąd urok pobożności. Wkrótce umie już czytać, zna wiele modlitw i przejmuje od swego chlebodawcy coś, co kiedyś zmieni w jego życiu wszystko – miłość do Matki Najświętszej. Niebawem widzimy go w Krakowie. Czyżby wysłał go tam i finansowo wsparł jego świątobliwy gospodarz? Wiadomo natomiast, że w polskiej stolicy królestwa Dominik zapisuje się na uniwersytet. Nie jest jeszcze dojrzały ani mocny. W królewskim mieście świat jest zbyt piękny, by nie pociągnąć ku sobie młodego studenta. Nauki starego kapłana nie są w stanie przeważyć tylu pokus. Zaczyna się walka. Ostatecznie przegrana między miłością do Najświętszej Panienki i spraw Bożych, a miłościami do kobiet i ziemskich przyjemności. Koledzy ze studiów widzą, że jest w nim coś szczególnego, jakiś promień świętości, który nie przestaje dawać znać o sobie mimo uleganiu przez Dominika ziemskim powabom. Powtarzają, jeśli kobiety i hazard nie zrujnują Ruperta, zostanie takim duchownym, że trudno będzie w kościele o lepszego.
Dominik jest zdolny. Uczy się łatwo, ma sporo wolnego czasu. Szybko podejmuje pracę, zostaje nauczycielem, a nawet zarządcą czyichś dóbr. Co z tego, skoro zarobione pieniądze pochłania hazard, który szybko zamienia się w nałóg. Dominik musi grać. Zaciąga długi, nie ma możliwości ich spłaty. Może dlatego podejmuje próbę wstąpienia do klasztoru jako formę ucieczki? To dlatego szuka miejsca nie w Krakowie, ale w Pradze, gdzie jest nieznany. Tamtejsi mnisi mają jednak dobre rozeznanie co do kandydatów do życia według ich surowej reguły. Nie przyjmują uciekinierów. Dominik wraca pod Wawel. Ma dwadzieścia pięć lat. Niewiele się zmienia w jego życiu. Chyba można go już zaliczać w poczet zmarnowanych talentów. Na szczęście jakaś nieznana dotąd siła wyrzuca go z tego zamkniętego kręgu. Można rzec, nawet nie pyta go o zdanie. Przyszły mistyk przechodzi właśnie przez krakowski rynek, gdy coś każe mu wstąpić do niedawno zbudowanego kościoła mariackiego. Świątynie wzniesione na cześć Matki Bożej zawsze go pociągały, więc skręca w stronę bramy. Wchodzi do wnętrza i mija żebrzącą na schodach staruszkę. Jakiś niezrozumiały impuls każe mu zatrzymać się przy tej dziwnej postaci odzianej w niebieski płaszcz i oddać jej ostatnią monetę. Kobieta patrzy na niego uważnie. Wzrok zagląda aż do głębi jego duszy. Dominik nigdy go nie zapomni. Słyszy dziwne słowa. Przez ten gest wyjednałeś sobie łaskę przebaczenia wszystkich grzechów. Później Dominik zrozumie, że na progu kościoła spotkał samą Najświętszą Pannę i że ona dała mu jeszcze jedną szansę. Tę szansę student z Gdańska chce wykorzystać. Po spotkaniu z Maryją, przebraną za żebraczkę, wie już, że może zacząć nowe życie. Nagle Bóg jest blisko, a grzechy i nałogi przestają go wiązać. Hazard traci urok. Piękno kobiet przestaje pociągać. Dominik bez żalu porzuca dotychczasowe życie i wstępuje do zakonu kartuzów. Jest rok tysiąc czterysta ósmy, gdy puka do klasztoru świętego Albana w Trewirze w północnej Nadrenii. Wybiera niewielki kartuski klasztor w swych rodzinnych stronach. Od niego do dziś ten rejon nosi nazwę Kartuzy. Ale miejsce odległe, bo i życie ma być teraz zupełnie nowe.
Tym razem zostaje wpuszczony za bramę monasteru. Zna już odpowiedź na tradycyjną łacińską formułę, która padnie. Na pytanie, po co przyszedł, odpowiada Querere Deum. Wtedy odemknięto bramę. Już nie ucieka przed nikim i niczym, długami, pokusami, lękami. Teraz przychodzi Querere Deum, szukać Boga. Dominik, jak każdy kandydat do zakonu, przechodzi czas próby. Trafia pod opiekę świętego opata, mistrza Adolfa von Essen, który poleca mu ćwiczyć się w skupieniu przez odmawianie pięćdziesiąt razy Zdrowaś Maryjo. Młody zakonnik zaczyna tę praktykę, ale szybko przekonuje się, że jest to zajęcie nudne i bezsensowne. Odmawiane zdrowaśki wcale nie prowadzą go do spotkania Boga. Wyznaje swe trudności mistrzowi, a ten, zamiast przekonywać, poleca mu inną metodę modlitwy. Dominik ma rozważać życie Jezusa i jego matki. Niebawem nowy kartuski nowicjusz wpada na pomysł tak prosty, że potem dziwiono się, że trzeba było czekać na jego odkrycie do dnia, kiedy w trewirskim klasztorze pojawi się student z Krakowa. Dominik nie porzuca zdrowasiek. Przecież ma maryjną duszę. Ale przy każdym zdrowaś Maryjo po słowie Jezus zatrzymuje czas i zaczyna rozważać któreś z wydarzeń z życia Zbawiciela. Do każdej z pięćdziesięciu zdrowasiek pisze tematy rozmyślań. Tak powstają słynne klauzule. Jest adwent tysiąc czterysta dziewiątego roku. Łatwo zapamiętać tę datę. Za rok będzie bitwa pod Grunwaldem. Odmawiany przez Dominika różaniec trwa ponad godzinę. Jest prawdziwym ćwiczeniem się w medytacji, które, jak się okazuje, szybko otwiera człowieka na doświadczenia mistyczne. Zachwycony nowicjusz już na początku drogi dotyka Boga. W ten Boży świat wchodzi pochodzący z Gdańska zakonnik, a za nim dziesiątki mnichów z kartuskich klasztorów. Za nimi pójdą członkowie bractw różańcowych. Twórca klauzul umiera w tysiąc czterysta sześćdziesiątym roku w swym klasztorze w Trewirze. Jest powszechnie uważany za świętego i za znawcę Boga. Jednak zgodnie z duchowością kartuzów zostaje pogrzebany w anonimowym grobie, na którym postawiono nagi krzyż. Choć Dominik cieszył się za życia sławą wielkiego mistyka, więcej, mistrza mistyki.
Zgodnie z postanowieniami reguły zakonu nie wszczęto jego procesu beatyfikacyjnego. Żył bez rozgłosu, bezimienny i takim pozostał po śmierci. Oto dlaczego nie jest tak znany, jak na to zasługuje. Oto dlaczego nie został ogłoszony świętym, a jego mistyczne medytacje pozostają nieznane. Dominik z Gdańska miał nadprzyrodzone spotkania. Pierwsze miało miejsce jeszcze w Krakowie i odbyło się w języku polskim. Następne, liczne doświadczenia były już udziałem mieszkańca klasztoru w Trewirze. Ciekawe, że ten człowiek różańca nie otrzymał żadnego różańcowego objawienia. Otrzymał go za to jego przyjaciel i przełożony, Adolf z Essen, jakby post factum na potwierdzenie znaczenia tego, co odnalazł Dominik z Prus. W tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym roku ma on wizję Najświętszej Maryi Panny przebywającej w niebie w towarzystwie chórów anielskich, a te śpiewają radosne Ave Maria, dodając na końcu klauzule ułożone przez Dominika. Na zakończenie każdej z nich dodają głośne Alleluja. Dawny mistrz nowicjatu widzi, jak na imię Maryi aniołowie skłaniają głowę, zaś na imię Jezusa przyklękają. Adolf zrozumiał. Ci, którzy będą modlili się w ten sposób, odniosą wielkie duchowe korzyści i uzyskają nagrodę w niebie. Ale opis wizji odczytano dopiero po śmierci Adolfa. Całun śmierci miał stać się całunem zapomnienia o wielkim, piętnastowiecznym nauczycielu najprostszej drogi mistycznej. Dominiku, który cały skryłeś się za Rupertem, by uniknąć chwały tego świata, która nawet dla świętych bywa pułapką. Ucz mnie, jak odnaleźć Boga, zapominając o swoim ja. Ucz mnie świętej pokory i naucz mnie takiego odmawiania różańca, bym przez niego, jak przez bramę, wchodził w tajemnicę zbawienia, rozumiał je, wielbił w nich Boga i otrzymywał przez nie łaskę do zmiany mego życia. Boży szaleńcy.
Kanał YouTube Ku Bogu.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.